I nagle ten hejt wszyscy zauważyli. Te Sikorskie wszystkie, te Giertychy, te Lubnauery, te Arłukowicze i nie wiem kto tam jeszcze. Ej, tak nie można, nie, to się nie godzi, tak robić się nie powinno, to jest obrzydliwe.
Komentując dzisiejszą politykę, trzeba mieć dupę ze stali. Nastała era pozwów za każdą najmniejszą rzecz, a patrząc na to, jak działa polskie sądownictwo, takie zasypywanie sądów śmieciami będzie tylko kontynuowane. Przekonał się o tym niedawno Krzysztof Stanowski, który otrzymał pozew z opóźnionym zapłonem od według niektórych najlepszej polskiej dziennikarki, pułkownik Doroty Wysockiej-Schnepf. Sprawa ta jest na tyle skomplikowana, że nawet Stanowski, wrzucając film z odpowiedzią, musiał go usunąć, a potem wrzucić ponownie. Na szczęście jesteście na kanale A To Ciekawe i macie mnie, a ja poprowadzę was za rączkę przez całą tę zawiłą sprawę. Dlatego koniecznie zostawcie lajka i suba, by być zawsze na bieżąco. Tymczasem bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Kobieta pamiętliwą jest, a szczególnie kiedy jest jedną z twarzy propagandowej hydry zwanej T V P. Pani Wysocka-Schnepf czekała bowiem aż trzy miesiące, tylko po to, by pozwać Krzysztofa Stanowskiego oraz Roberta Mazurka po serii publicznych wypowiedzi z marszu, które według niej naruszyły dobra osobiste jej rodziny, w szczególności syna. W pozwie domaga się stu tysięcy złotych zadośćuczynienia, wskazując na psychiczne cierpienie syna i konieczność kontynuowania przez niego nauki za granicą z powodu obaw o bezpieczeństwo i szykany w Polsce. Żebyście dobrze zrozumieli absurd tej sytuacji, cały ten pozew tyczy się tak naprawdę tylko jednego zdania.
Usiadło. Mm, teścia się nie wybiera, to prawda, ale już imię dla syna po teściu się wybiera. To też prawda.
Dla tych, co nie wiedzą, na szybko streszczę wam historię teścia pani Schnepf, ale jako że nie chcę również dostać pozwu, to opowiem wam wersję wydarzeń według samej zainteresowanej oraz Instytutu Pileckiego. Obława Augustowska, określana także jako Mały Katyń, to największa niewyjaśniona zbrodnia, przepraszam, operacja, jaką popełniono na Polakach po drugiej wojnie światowej, zorganizowana w lipcu czterdziestego piątego roku przez Armię Czerwoną, N K W D oraz podporządkowane im jednostki Wojska Polskiego i Urzędu Bezpieczeństwa. Akcja miała na celu likwidację podziemia niepodległościowego w rejonie Augustowa, Suwałk i północnej części Sokółki, a jej ofiarami byli głównie żołnierze A K oraz osoby podejrzewane o wspieranie partyzantki. Źli historycy powiedzą wam, że teść naszej bohaterskiej dziennikarki, Maksymilian Schnepf, brał udział w tych wydarzeniach, ale to nieprawda. On tylko wydawał rozkazy. I to zaledwie stu żołnierzom, którzy jedynie wykonywali rozkazy. O co się czepiacie? Zresztą Armia Czerwona była na tyle efektywna, że mimo iż szacuje się, że w terenie było od trzystu do pięciuset partyzantów, aresztowano aż siedem tysięcy osób, z czego według szacunków zaginęło aż do dwóch tysięcy. To się nazywa efektywność. Działania Maksymiliana Schnepfa podczas obławy augustowskiej były na tyle bohaterskie, że pani Dorota nie widziała problemu, by nazwać syna jego imieniem.
Teraz zastosuję najmocniejszy przykład, jaki mogę, no ale mocne przykłady czasami docierają, a mniej mocne nie docierają. Otóż, gdyby syn Adolfa Hitlera dał swojemu dziecku na imię Adolf, To przyszłoby mi do głowy, przyszłoby mi do głowy, że on się nie wstydzi swojego ojca, a wręcz chce pielęgnować pamięć o nim. I nie byłby to żaden atak na wnuka Adolfa Hitlera, tylko byłoby to wskazanie palcem na syna Adolfa Hitlera, że ej, mm, chyba y, jesteś dumny z taty, co? Taka byłaby moja pierwsza myśl.
No dobrze, ale wróćmy już do teraźniejszości. Tym razem w nieco poważniejszym tonie, bo sprawa generalnie nie jest łatwa. Zanim jednak do tego przejdziemy, ustalmy kilka podstawowych faktów. Uderzanie w syna pani Wysockiej Schnepf za to, jakie ma imię, jest po prostu złe. To nie on je sobie nadał i nie ma wpływu na to, jak jego krewni zapisali się w publicznej pamięci. Jakiekolwiek szykany w jego stronę są tak samo, o ile nie bardziej, podłe od komentarzy, jakie otrzymała córka Nawrockiego od giertychowskich botów, za to, że tańczyła sobie w tle na jednej z konferencji. To jest absolutna podstawa i linia, której przekraczać nie wolno, kropka. Problem polega jednak na tym, że w tej całej układance to właśnie jego matka, Dorota Wysocka-Schnepf, zdaje się grać nim najbrutalniej. Twierdzi, że chroni jego dobro i prywatność, a jednocześnie czyni go głównym bohaterem publicznego procesu sądowego o sto tysięcy złotych. Zamiast załatwić sprawę z dala od mediów, wciąga syna w sam środek medialnej burzy, powołując się na jego rzekome cierpienie psychiczne. To właśnie ona swoim pozwem sprawia, że o imieniu jej syna i historii jego dziadka dyskutuje teraz cała Polska.
Trzeba być naprawdę pierdolniętym. Mój hejt na dziecko pani Doroty Wysockiej-Schnepf był hejtem bezobjawowym. To znaczy, ten hejt podobno miał miejsce w pierwszej połowie maja. Niestety tego hejtu wówczas nikt nie zauważył, co jest o tyle dziwne, że zazwyczaj gdy osoba popularna z zasięgami hejtuje Bogu ducha winne dziecko, no to pojawiają się osoby, które mówią: ej, tak nie można, nie, to się nie godzi, tak robić się nie powinno, to jest obrzydliwe. No tak to zazwyczaj wygląda. Tymczasem ten hejt był na tyle bezobjawowy, że nie zauważył go nikt w maju, nie zauważył go nikt w czerwcu, nikt nie zauważył go także w lipcu, no i nikt nie zauważył go w sierpniu, aż nagle we wrześniu zauważyła go pani Dorota Wysocka-Schnepf. I nagle ten hejt wszyscy zauważyli, te Sikorskie wszystkie, te Giertychy, te Lubnauery, te Arłukowicze i nie wiem kto tam jeszcze, te z, z, pismaki z Gazety Wyborczej, wszyscy nagle dostrzegli hejt.
Przez te trzy miesiące jedyne kontrowersje, jakie były związane z bohaterskim teściem pani Schnepf, dotyczyły debilnych wpisów Instytutu Pileckiego oraz samej Doroty, która podkreślała, że jej teść otrzymał Virtuti Militari. Zełenski otrzymał Order Orła Białego, jednak nie nazwałabym go polskim patriotą. Gdyby pani potrafiła się czasem zamknąć, to temat sam umarłby śmiercią naturalną, czyli taką, jakiej nie doświadczyło wiele ofiar obławy augustowskiej. Ten pozew bardziej uderza w syna pani Schnepf niż słowa Stanowskiego sprzed trzech miesięcy. Po co więc ten pozew? Nie wiem, ale na pewno nie ma to żadnego związku z tym, że Kanał Zero stara się właśnie o koncesję telewizyjną. To spektakl dla publiczności, dla sądu i przede wszystkim dla Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Wysocka Schnepf, zamiast chronić syna przed publicznym praniem brudów, sama go w tę wirówkę wrzuca, każąc mu odgrywać rolę ofiary w jej własnej rozgrywce. A patrząc, jak patologicznie działają sądy w Polsce, może się to jej nawet udać. To, co jest interpretowane jako pomówienie, a co nie, jest bardzo zmienne i tak naprawdę zależy od tego, w jakim nastroju będzie sędzia. Sprawny prawnik byłby w stanie pewnie pozwać Stanowskiego za te parę sekund filmu, które przedstawiają fakt historyczny.
Powszechnie uznanych za obelżywy wobec niej wprost godzi w jej wizerunek jako osoby publicznej i dziennikarki. Dodatkowo przywoływanie w kontekście jej rodziny obławy augustowskiej, jednej z najbardziej tragicznych wydarzeń powojennej historii Polski, jest dalece nieuprawnionym i krzywdzącym zabiegiem retorycznym, który w opinii odbiorcy sugeruje rzekome po popełnienie przez przodków rodziny Schnepf zbrodni tego okresu. Tak, dokładnie to miało sugerować. Dokładnie to miało sugerować. Ale nie, jeszcze raz, nie zasłaniaj się dziełem, jak to jest pismo o tobie.
Jak to się finalnie skończy? Ciężko powiedzieć. Kanał Zero ma swój kapitał i środki, a Stanowski pewnie jest w kontakcie z prawnikami. Widać to było zresztą na tym filmie, ponieważ jego pierwotna wersja została najpierw usunięta, a potem wrzucona jeszcze raz. Prawo to cyrk, gdzie znaczenie ma każde słowo. I tak właśnie wygląda współczesna debata publiczna. Nie liczą się fakty, nie liczy się intencja. Liczy się zdolność do wykorzystania systemu przeciwko oponentowi. Cała sprawa przestaje dotyczyć tego, co kto powiedział trzy miesiące temu. Teraz liczy się to, kto ma lepszego prawnika, kto zręczniej zagra kartą ofiary i kto przekona do siebie sąd, który, jak już ustaliliśmy, bywa kapryśny. A co wy wszyscy o tym sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu jakąś wiadomość do pani Schnepf. Tylko miłą, nie chcecie chyba dostać pozwu. Byliście na kanale A to Ciekawe, więc zostawiajcie lajki i suby. Ja się tymczasem już z wami żegnam, ale spokojnie, widzimy się niedługo.